Mamy dziś czwartek, 14 stycznia. Jesteśmy dzisiaj w Aschersleben, koło Magdeburga. Kupujemy dzisiaj drugą w tym tygodniu Lagunę, a Laguna stoi w salonie Citroena i Peugeota. Laguna w pełnej krasie. Parę słów o aucie. Pierwsza rejestracja 2008 rok. Dwóch właścicieli. Pierwszy od 2008 roku do 2011, drugi od 2011 roku do 2015. Auto zostało wyrejestrowane 4 grudnia 2015. Ma przejechane 113 czy 112 tysięcy kilometrów, czyli niewiele. Właściwie użytkowane było mocniej tylko przez pierwszego właściciela w pierwszych 3 latach jego istnienia, od 2008 do 2011. Potem głównie stało. Od 2013 do końcówki 2015 roku zrobiło tylko 12 tysięcy kilometrów. Było na przeglądzie, Dwa razy przyjechał na serwis pan wymienić olej. Właściwie chyba nie jeździło w ogóle, stało pod domem. Może od czasu do czasu tylko wpadał zapalić sobie fajkę w nim, bo czuć trochę papierosami, ale naprawdę bardzo delikatnie. Jakieś takie śladowe ilości tego zapachu są. Natomiast jest fotel kierowcy przepalony, widać fajka pewnie tam żar spadł i się przepaliło. Auto w ogóle, no tak jak powiedziałem, przez ostatnie lata nieużytkowane. Na pewno bezwypadkowe. Szyby oryginalne, lakierowana tylko ta część. O tutaj dolna część drzwi pod listwą. Prawdopodobnie przy otwieraniu się coś wydarzyło. Może natrafiły drzwi na słupek, na jakąś przeszkodę, była jakaś szkoda, zostały polakierowane i tyle. Opony zimowe w cenie, w dość dobrym stanie. Ze dwa sezony jeszcze będzie można na nich pojeździć. Opony letnie w bardzo dobrym stanie z 2014 roku na siedemnastkach, alufelgach, oryginalnych felgach Renault. Co jeszcze? Cenę widzieliście, 7,5 tysiąca. Nie chcieli tu zejść niżej. Za wiele stanęło na 7200 i za tyle pan Paweł, bo właśnie on jest bohaterem dzisiejszego odcinka, i jego małżonka zdecydowali się auto kupić. Wspomniana dziurka. Tablice dzisiaj 100 euro, jeszcze tankowanie i do Łodzi.